Buenos dias!
Dzień dobry. W naszym nowym wenezuelskim archipelagu beztroski możecie odwiedzić nie tylko Margaritę i Cubaguę, ale również wyspę Coche.
W tej bajkowej scenerii mamy dla Was kilka hoteli na Wasz beztroski wypoczynek, a dzisiaj pokażemy Wam dwa z nich. Pierwszy z nich to czterogwiazdkowy Coche Paradise.
Vamos! W hotelu są dwa baseny. Przy pierwszym z nich możecie posłuchać muzyki i wziąć udział w animacjach, a przy drugim jest zupełnie cicho, co sprzyja błogiemu relaksowi, z widokiem na białą plażę i morze.
Hotel leży bezpośrednio przy wyjątkowej urody plaży z białym piaskiem. Jest ona publiczna, więc spotkacie tutaj wielu lokalsów spędzających miłe chwile, przez co jeszcze bardziej będziecie mogli poczuć klimat tego miejsca.
Przy tej plaży znajdują się zaledwie dwa hotele, dlatego macie mnóstwo miejsca do wypoczynku. Jest tutaj boisko do siatkówki, można pograć w piłkę nożną, rozkoszować się słońcem i karaibskimi widokami, a także skorzystać ze sportów wodnych.
Opcja wyżywienia w tym hotelu to all inclusive. Z racji jego położenia oraz tego, że jest raczej kameralny, codziennie możecie liczyć na świeże ryby, owoce morza, a także lokalne potrawy.
Aby nie zakłócać wyjątkowego krajobrazu tego miejsca, wszystkie pokoje zlokalizowane są na parterze, a każdy z nich posiada taras. Ania, co tutaj najbardziej Ci się podoba?
Na pewno to, że nie ma tutaj tłumów. To kameralny obiekt, gdzie można poczuć intymność, błogość, zrelaksować się, a poza tym z każdej strony otulony jest bujną przyrodą. Niewątpliwym atutem jest biały piasek oraz lazurowy kolor wody.
Tak, to jest naprawdę genialne miejsce. A jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi egzotycznymi materiałami, nie zapomnijcie o subskrypcji naszych kanałów w mediach społecznościowych oraz daniu łapki w górę. To teraz zajrzyjmy jeszcze na chwilkę do siostrzanego hotelu SUNSOL Punta Blanca.
No to co? Ruszamy!
Hotele Paradise Coche i SUNSOL Punta Blanca znajdują się na samej plaży. W najbliższym otoczeniu znajduje się tutaj sklep z rękodziełem, Różowa Laguna oraz rezerwat przyrody Punta El Payo. Z Margarity dopłyniecie tutaj stateczkiem. Rejs potrwa około pół godziny, a zakończy się na hotelowym pomoście. Tak więc do pokoi będziecie mieli co najwyżej kilkadziesiąt metrów. Do najbliższego miasteczka San Pedro de Coche jest około 4 km. Hotel posiada jeden basen, ale za to jaki? Sami zobaczcie, siedząc w wodzie możecie rozkoszować się widokiem plaży i morza.
Ta strefa to serce hotelu. Tuż obok znajdziecie restaurację, bar, plac zabaw, a także i dmuchańce dla najmłodszych gości.
Wszystko pod ręką.
SUNSOL Punta Blanca leży przy tej samej plaży, przy której Coche Paradise.
Dlatego możecie liczyć na te same atrakcje. Biały piasek, słońce, łagodne wejście do wody i dużo możliwości aktywnego spędzania czasu.
Podobnie jak w hotelu Coche Paradise, każdy z pokoi tutaj położony jest na parterze i posiada taras. W zależności od ilości zakwaterowanych osób ma jedno albo dwa łóżka.
Formuła wyżywienia w tym hotelu to all inclusive. Możecie liczyć na wenezuelską kuchnię z lokalnymi, świeżymi potrawami.
Bartek, no i co sądzisz o tym hotelu?
Jak dla mnie to jest idealna opcja dla wszystkich tych, którzy szukają małych, kameralnych hoteli. Idealnie sprawdzi się dla par, ale też dla rodzin ze względu na wiele udogodnień dla najmłodszych gości.
A wam który z hoteli na wyspie Coche podobał się bardziej?
Czekamy na Wasze opinie. Dajcie znać w komentarzach.